Wuji, rozdzielanie nieba i ziemi. Stoisz na obu stopach, trzymasz kulę wuji w rękach, prawa ręka u góry, lewa na dole. I robi się też to diagonalnie, czyli przenosisz ciężar ciała na prawą nogę, na lewą nogę, skręcasz się w prawo, otwierasz kulę, lewa ręka idzie w dół w stronę ziemi, prawa w stronę nieba i robisz wykrok w tył, otwierając ręce. I one są w taki sposób, jakby były równo, to by były tak, że palce są cały czas otwarte, ale że robisz jedną rękę w stronę nieba, drugą w stronę ziemi, to wygląda to w ten sposób. Potem wracasz, odstawiasz prawą stopę do środka, łapiesz lewa ręka u góry, prawa na dole, delikatny skręt, rozdzielasz ręce i otwierasz je w stronę nieba, w stronę ziemi i robisz wykrok w tył. Ciężar ciała na obu nogach i otwierasz. Prawa ręka w stronę ziemi, lewa ręka w stronę nieba. I wracasz, zamykając energię, dostawiasz z powrotem lewą nogę, prawa ręka u góry, lewa na dole. Jeszcze raz powtórzę. Ciężar ciała na lewej nodze, skręt delikatny w prawo, rozdzielasz ręce. Możesz to zrobić pierw ręce, prawa ręka w stronę nieba, lewa w stronę ziemi i potem wykrok. Niedaleki. Otwierasz ciężar ciała na obu nogach, zamykasz. Kiedy lewa ręka układa się u góry, prawa na dole, dostawiasz prawą nogę, przenosisz ciężar na prawą nogę, otwierasz delikatny skręt w lewo, lewa ręka do nieba, prawa ręka do ziemi, wykrok w tył i obie nogi, ciężar ciała na obu nogach, palce cały czas skierowane do góry, obu dłoni i wracasz. Ciężar ciała na lewej nodze, na prawej nodze, prawa ręka u góry, lewa na dole. Powtórzymy jeszcze raz. Ciężar ciała na lewej nodze. Skręt w prawo. Otwierasz lewa na dół, prawa do góry. Wykrok, wydech, wdech, lewa ręka u góry, prawa na dole. Opierasz się na prawej nodze. Skręt w lewo, lewa ręka do nieba, prawa do ziemi. Wykrok w tył po lewej stronie, ciężar ciała na obu nogach. Wydech. Pchasz w niebo i w ziemię. Wracasz. I lewa ręka pod spodem, prawa u góry. I rozluźnia.
do dolnego dantien.